Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski, witam Państwa i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Dzisiejszego wieczoru do naszego studia zaprosiliśmy pana Dominika Tarczyńskiego, autora strony internetowej charyzmatycy.pl i przedstawiciela oddziału lubelskiego Stowarzyszenia Solidarni 2010 i autora filmu, który od tygodnia bez mała no i cieszy się dużym zainteresowaniem w internecie. No trudno powiedzieć, cieszy się, bo film jest skandaliczny. Witam pana.
Szczęść Boże, dobry wieczór.
I już mówię, o czym ten film jest. Ten film mianowicie przedstawia jednego ze studentów uczelni kieleckich, który na juwenaliach paradował ulicą przez miasto w niewybrednym stroju, parodiując księdza, ale przede wszystkim pokazywał, ubrany był w strój księdza, no księdza pedofila.
Tak jest. No cóż, ja myślę, że każdy ten film powinien zobaczyć z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że jest to film obrazujący, według mojej oceny, obecny stan polskiego społeczeństwa. Tu nie chodzi tylko o środowisko studentów. Ja myślę, że jest to pewien klimat i pewna atmosfera w Polsce, która obecnie ma miejsce. I myślę, że to, co zarejestrowałem, jest bezpośrednim owocem tego, co działo się przed krakowskim Przedmieściem.
Mamy fragment tego filmu.
Tak. Może się przedstawisz jeszcze? Nie mogę niestety, gdyż jestem synem Bożym. Czyli brakuje ci odwagi, tak? Anonimowy jesteś cwaniakiem, kiedy jesteś anonimowy.
Wybraliśmy bardzo niewielki fragment, no bo ileż można epatować takim żenującym obrazem. Natomiast, no właśnie, pan idąc ulicą, pan to zauważył. Jak to było, właściwie jak to się stało, że pan nagrał ten materiał?
Ja po prostu mijałem tego człowieka. Znaczy ja mijałem ludzi, których komentarze słyszałem. Widziałem jakieś pobudzenie, poruszenie na ulicy. Zresztą na początku tego filmu widać dwie kobiety, które mijam, które mówią do siebie, jedna do drugiej mówi, widziałaś? Z takim zaskoczeniem, z takim zażenowaniem, ale te kobiety nie reagują. Ja jakby chciałem zobaczyć, co się dzieje. Zobaczyłem tego człowieka przebranego za księdza, według mnie symulującego stosunek pedofilski. Jako dziennikarz, jestem dziennikarzem, zareagowałem. To była reakcja absolutnie na zasadzie dziennikarskiej interwencji.
Ale też moje emocje jako katolika, no, też było słychać na tym filmie, prawda? Ja byłem oburzony tym, co widziałem i postanowiłem to zarejestrować, dlatego że według mnie doszło do przestępstwa. To znaczy ja sam poczułem się obrażony jako katolik, ale zastanawiałem się, czy to nie będzie dowód dla prokuratora po prostu.
Ale to jest nie pierwszy, taki to jest tak, na takim żenującym poziomie to jest pierwszy, ale tak, film, który parodiuje Kościół, który szydzi z Kościoła, z ludzi wierzących i tak dalej, umieszczany który pojawia się w internecie, ale te sceny zaangażują się w te sceny ludzie młodzi. Więc pana zdaniem skąd to się bierze, że młodzi ludzie wykazują się taką dużą agresją wobec Kościoła? No bo to jest agresja. To ma być niby fajne, ale to jest agresja.
Ja zastanawiałem się, tak, to prawda, ja zastanawiałem się, dlaczego tak się dzieje i kiedy mógłbym zdefiniować początek tego zjawiska. Ja po nagraniu tego filmu, po umieszczeniu go w internecie, otrzymałem w sumie 132 groźby karalne, między innymi groźby pozbawienia życia mnie i mojej rodziny. Moja strona charyzmatycy.pl została zaatakowana następnego dnia po umieszczeniu tego filmu. Zamiast tła, które jest na naszej stronie, jest to strona Stowarzyszenia Katolickiego, którego jestem prezesem, zamiast tła pojawiły się zdjęcia homoseksualne, właściwie fotomontaże z użyciem wizerunku Chrystusa Króla i błogosławionego Jana Pawła II. Pojawiły się tak ogromne obrzydliwości, których nigdy jeszcze w swoim życiu nie doświadczyłem. I zastanawiałem się, kiedy doszło w Polsce do takiego poziomu, muszę użyć tego słowa, zdziczenia po prostu, że ludzie się nie boją, nawet niewierzący, nie boją się aż tak mocno drwić z samego Boga.
No i pan...
I doszedłem do wniosku, że jest tak naprawdę
Który moment by pan wskazał?
bezwzględnie to, co działo się na krakowskim Przedmieściu pod Krzyżem. To był moment przełomowy. Na pewno takie sceny nie miały miejsca przed śmiercią Jana Pawła II. Po odejściu naszego papieża oczywiście otworzyły się pewne kanały, pewne bramy, ale to, co się działo pod Krzyżem na krakowskim Przedmieściu, było definitywnie początkiem. Właściwie nie same te akty, ale to, w jaki sposób zachowały się władze Warszawy i władze krajowe. To znaczy ta bezczynność, to ta akceptacja dla budowania, nie wiem, krzyża z puszek Lech, dla szydzenia z kościoła, te tańce, opluwanie tych ludzi, którzy się tam modlili, gaszenie zniczy. To, że władze nie reagowały, to, że ich bierność była pewnego rodzaju akceptacją, sprawia, że to wszystko rozlało się na Polskę. My teraz mamy wiele przykładów, nie tylko takich, ale wiele przykładów, gdzie Kościół jest po prostu szydzony.
No, w tym całym spektaklu pod Pałacem Prezydenckim też swój udział mieli wszelkiego rodzaju celebryci, prawda, którzy tam przychodzili. Później były zdjęcia w gazetach, więc oni jakby nadawali temu, tej niby zabawie, tak, jakby uwiarygadniały tę zabawę i pokazywały młodym ludziom, że no fajna rzecz, tak?
Zgadza się i to jest pewien problem. Problem polega na tym, że jeżeli ci znani, te twarze medialne, podpisują się pod tego typu zachowaniami, no to cóż możemy my dziwić się studentom oraz innym środowiskom tak zwanym artystycznym, że tak naprawdę <laughs> idą tą samą drogą, bo
Ale to jest, pana zdaniem to jest moda w tej chwili na takie zachowania antykatolickie, antychrześcijańskie?
to jest absolutnie kreowanie pewnej mody. To jest kreowanie pewnych zachowań. Tak samo jak kiedyś, no może nie jest to bezpośrednie porównanie, jeszcze niedawno modą było popierać Platformę Obywatelską, teraz modą jest szydzenie z Kościoła. Ciekawe, co za kilka miesięcy lub lat będzie się działo. Proszę zauważyć, że jest jeszcze jeden bardzo ważny element tego zjawiska, bo ja nazywam to absolutnie zjawiskiem szyderstwa z Kościoła. Jest brak reakcji przez nas, katolików. To znaczy, ja wracam cały czas do tego pierwszego pytania. Dlaczego ja zarejestrowałem ten film? Dlaczego nagłośniłem go? Dlaczego o nim powiedziałem?
No właśnie, dlaczego pan to umieścił w internecie i czy to miało jakiś skutek? Bo człowiek przeprosił podobno, tak?
Tak, zdecydowanie tak. Tak, przy czym jego przeprosiny były po pierwsze anonimowe. Ten człowiek się ze mną skontaktował, przyznaję. Przeprosił mnie, to jest co też trzeba przyznać, ale nie chodziło też tylko i wyłącznie o mnie. Chodziło o wszystkich tych, których tak naprawdę obraził swoim zachowaniem. Zobowiązał się do oświadczenia, w którym przeprosi wszystkich. Nie zrobił tego. Zrobił to anonimowo w mediach lokalnych, więc wydaje mi się, że jest to pewnego rodzaju dobra mina do złej gry. Powracając do pytania, nagrałem, zarejestrowałem i opublikowałem właśnie dlatego, aby pokazać to zło. Znaczy te pokłady zła, które wyłaniają się w Polsce od momentu tych nieszczęsnych wydarzeń pod krzyżem, które de facto mają nadal miejsce pod naszym namiotem, pod namiotem Solidarnych.
A nie obawia się pan, że wykreujemy go na gwiazdę, że nagle stanie się bohaterem różnych środowisk?
Nie wiem, tak naprawdę to zależy od niego, to zależy od tego człowieka. Każdy ma w swoim życiu, każdy popełnia błędy, każdy z nas jest grzesznikiem, każdy ma czas na to, aby się nawrócić. I to tylko i wyłącznie od niego zależy. Myślę, że bardzo ważnym jest to, co powiedział po zobaczeniu tego filmu rzecznik Episkopatu Polski. Powiedział, że po prostu że jakby reagowanie i wykorzystywanie możliwości prawnych jest postawą katolika. Ja się cieszę z tych słów, dlatego że one zachęcają innych do tego, aby reagować, także w sposób prawny.
Bo to jest umieszczenie jego wizerunku, zdjęcia, mimo że jest osobą prywatną, w internecie, no jest pewnym swoistym jakby napiętnowaniem właściwie tego czynu, takich zachowań. Czy to jest przestroga też dla innych, że gdy pójdziesz na ulicę i będziesz drwił z księdza, z wiary, czy w ogóle z innych rzeczy, no możesz na przykład być bohaterem filmików internetowych.
Nie do końca w ten sposób bym to definiował. Nie chodzi o straszenie i o przestrogę, tylko chcę powiedzieć, jeżeli jesteś taki odważny, przedstaw się. Jeżeli chcesz szydzić z Kościoła, jeżeli chcesz szydzić ze mnie i z mojej wiary, przedstaw się. Ja swój film zarejestrowałem, podałem nazwisko Dominik Tarczyński, podałem swój numer telefonu, podałem e-mail i zachęciłem wszystkich katolików, którzy poczuli się urażeni i są zainteresowani zbiorem, pozwem zbiorowym. Zachęcam do kontaktu ze mną, z naszym stowarzyszeniem, z Solidarnymi 2010 w Lublinie, z charyzmatycy.pl. Zachęcam do tego, aby się kontaktowali, dlatego że musimy się wspierać. Ja wiem, że trudno jest czasami. Jak wspominałem, dostałem wiele maili z groźbami, włącznie z tą groźbą pozbawienia życia mnie i mojej rodziny, ale nie żałuję tego, co zrobiłem. Nie żałuję, dlatego że, jak mówię, była to reakcja po pierwsze automatyczna, dziennikarska interwencja, po drugie była to reakcja człowieka, katolika poruszonego tym, co się dzieje. To było szokujące. Znaczy, to było pierwszy raz doświadczyłem czegoś takiego na ulicy. Pierwszy raz widziałem, że ktoś tak naprawdę szydzi z tego błogosławieństwa i przypomniały mi się czasy Aleksandra Kwaśniewskiego w Kaliszu, kiedy szydził z tego symbolu błogosławienia i całowania się z Markiem Siwcem.
Marek Siwiec, tak, tak.
I pomyślałem sobie, to jest tamta era, tamci ludzie. Nie, okazuje się, że studenci teraz tak naprawdę robią to samo. Jeżeli nie będziemy reagować i piętnować tego, będzie trudno.
Ale pana zdaniem to jest duża skala takich zachowań, akceptacji dla czegoś takiego?
Zachowań samych w sobie może nie, ale akceptacja, czy to jest dobre słowo? Na pewno jest to zaniedbanie z naszej strony. To znaczy, gdyby społeczeństwo reagowało w sposób należyty, czyli zawiadamiało organy ścigania. Ja dzisiaj złożyłem do prokuratury zawiadomienie o dwóch przestępstwach z artykułu 196 Kodeksu Karnego dotyczącego znieważenia moich uczuć religijnych w związku z tym włamaniem na stronę internetową, a także 268, jest to nowy przepis od 2008 roku, artykuł 268 dotyczący właśnie włamań i zarządzania treścią, ograniczania dostępu do treści członków naszego Stowarzyszenia Charyzmatycy. Więc jakby trzeba reagować, nie trzeba być prawnikiem. Może mi jest trochę łatwiej, bo jestem prawnikiem i może jest mi łatwiej się poruszać w tych przepisach, ale jeżeli ktokolwiek zauważy, że takie czyny mają miejsce, naprawdę, szanowni państwo, zachęcam wszystkich. Kontaktujcie się ze mną osobiście, z naszym stowarzyszeniem w Lublinie czy w Warszawie. Chętnie pomożemy zareagować formalno-prawnie.
A z drugiej strony ja pytam o to, jaki może być zakres tego typu zachowań, bo osobą, która jakby stoi za tymi prowokacjami, które działy się między innymi na krakowskim Przedmieściu, no jest Janusz Palikot. Jego ruch poparcia Palikota no w sondażach wypada mizernie, to jest 1%, więc nie przyciąga tym takim ordynarnym antyklerykalizmem ludzi. No.
Absolutnie nie. To znaczy Janusz Palikot w cudzysłowie...
Mimo że mają pieniądze, tak?
Tak, ale to jest jedyny argument. Znaczy Janusz Palikot, powiem kolokwialnie, wygasa. Znaczy jego gwiazda po prostu już wygasa, to jest fakt. I on tak jak piskorz się wije troszeczkę w tych ostatnich jego dniach. No, prawda jest taka, w ciągu 4 dni ten film zobaczyło 100 tysięcy ludzi. 100 tysięcy ludzi. Było kilka tysięcy komentarzy, z czego 90% atakowały bezpośrednio moją osobę.
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, aby te 90% komentarzy były komentarzami widzów, którzy nie zgadzają się z tym, co ja sądzę na ten temat.
Czyli to są po prostu reakcje dyżurnych takich komentatorów internetowych, tak?
Ja uważam, że to są... Tak, absolutnie tak. Proszę zauważyć, że mieliśmy tą słynną instrukcję w Platformie Obywatelskiej, jak się zachowywać w internecie, jak pracować w internecie, jak komentować, jak prowadzić kampanię wyborczą. Na to samo postawił zapewne Janusz Palikot i środowiska lewicowe. I tak naprawdę myślę, że internetem nie możemy się przejmować do końca, w tym sensie tych komentarzy bardzo, bardzo obrażających Kościół, ale myślę też, że nie możemy lekceważyć. Wręcz przeciwnie, musimy się zaangażować w obecność w przestrzeń internetową.
Pan jest zaangażowany w Stowarzyszenie Solidarni 2010. Czy pan ma jakąkolwiek wiedzę na temat, co dzieje się, czy w jaki sposób organa ścigania, czy organa ścigania doprowadziły do tego, aby osoby, które w sierpniu ubiegłego roku no, profanowały krzyż, zostały pociągnięte do odpowiedzialności? Ma pan wiedzę, na jakim etapie są, czy w ogóle coś się działo z tymi sprawami?
Kompletnie nic, to jest problem. To znaczy zapewne kiedy zaczniemy dogłębnie doszukiwać się tego, co się dzieje z tymi ludźmi, możliwe, że dowiemy się o tym, że ktoś tam się tym zajmie albo już zajął, ale tak naprawdę nie ma oficjalnej informacji o tym, prawda? Nie ma informacji o tym, że komuś postawiono zarzuty prokuratorskie, że zgodnie z polskim prawem nie można tak naprawdę lżyć i szydzić z przedmiotów kultu religijnego. Nic się nie dzieje.
Bo to nie tylko jakby szydzenie i obrażanie uczuć religijnych, ale też tam były takie przypadki naruszenia cielesności, tak?
Absolutnie. No tam dochodziło do fizycznych ataków, tam dochodziło do plucia na te osoby, które się modlą i tak naprawdę niewiele się zmieniło.
Nietykalności cielesnej.
Dzisiaj pod namiotem Solidarnych na krakowskim Przedmieściu widzimy absolutnie takie same postawy. Straż Miejska przygląda się temu, jak samochody podjeżdżają, mijają namioty Solidarnych, zatrzymują się, otwierają okna, słyszymy obelżywe słowa, obrzydliwe. Widzimy ludzi, którzy, nie wiem, wyrywają ten namiot Solidarnym. Straż Miejska się uśmiecha i nie reaguje. Ja pytałem strażników, dlaczego nie reagują na naruszenie fizyczne tych, którzy przy namiocie dyżurują. Nie ma jakiejkolwiek reakcji, więc jakby...
Bo to być może trzeba nie pytać nie strażników, funkcjonariuszy, tylko trzeba pytać komendanta i tak dalej, bo to są osoby, które decyzje, rozkazy wydają.
Zgadza się. Wielokrotnie z tego co wiem, wielokrotnie takie zapytania były kierowane, pozostały bez odpowiedzi. To znaczy jest wiele nagrań, kiedy my pytamy strażników miejskich o to, aby zgodnie z prawem, rozpoczynając interwencję, przedstawili się, podali swój numer, nie ma jakiejkolwiek reakcji. Oni najnormalniej nie dostosowują swoich zachowań do wymaganych prawnie. To znaczy oni mają obowiązek się przedstawić, prawda? Podać ten swój numer identyfikacyjny. Absolutnie nie.
No, ale sprawa sprzątania kwiatów i zniczy jest bardzo, bardzo dobrze zorganizowana, więc może energia poszła w tym kierunku.
Także nie ma konkretu. No to jest absolutnie, to było absolutnie, tak, ja byłem tego dnia, to było żenujące, to było żenujące. Czy To zbieranie tych kwiatów w deszczu było też bardzo symboliczne i bardzo przykre.
No właśnie, z jednej strony nie ma reakcji organów ścigania na to, co się działo pod krzyżem i co się nadal dzieje, kiedy są osoby no, popychane, bite, obrażane.
Mhm.
Natomiast dzisiaj przyszła informacja, pojawia się taka informacja, że o 6 rano, nomen omen, do mieszkania jednego z internautów weszło 6 funkcjonariuszy ABW uzbrojonych. No, ten człowiek prowadził stronę internetową antykomor.pl, która w żartobliwy sposób pokazywała dokonania mniejsze lub większe prezydenta Komorowskiego.
Antykomor.pl. Tak.
No i człowiek zostały zarekwirowane sprzęt komputerowy, strona zamknięta.
No właśnie, no ja myślę sobie tak, że to jest bardzo dobre zestawienie tego, co fizycznie dzieje się w życiu ludzi, w moim życiu, ja w życiu Solidarnych 2010, wszystkich tych, którzy pod namiotem dyżurują, są. I tak naprawdę w tej przestrzeni internetowej, gdzie ludzie mają prawo do wolności słowa i ABW, nie jakieś tam Straż Miejska, z całym szacunkiem, ale służby wchodzą o 6 rano do internauty i tak naprawdę pozbawiają go możliwości funkcjonowania publicznego, co ma zagwarantowane w Konstytucji. Znaczy, to jest sytuacja no, na tyle kuriozalna, że nie da się jakby nie zwrócić uwagi. Jest to po prostu skandal. Według mojej oceny ego Platformy Obywatelskiej, bo tu chodziło o prezydenta, ego Platformy Obywatelskiej jest już tak napompowane, że oni nie mogą sobie pozwolić na jakąkolwiek krytykę i dopuszczają się do tego typu zachowań.
No ale ta krytyka coraz bardziej się wylewa się na społeczeństwo. No, 2-3 dni temu, 17, mieliśmy aresztowanie z kolei kibiców w Białymstoku, kibiców Jagiellonii, którzy przyszli pod Urząd Wojewódzki protestować przeciwko decyzjom o zamykaniu stadionów.
Tak, tak.
No i
I to jest ważne, że zostali aresztowani, jakby ukarani już za to, że trzymali transparent.
tak, kary, mandaty, tak.
Tam nie było żadnych bujek, rozbojów, czyli tego wszystkiego, w jaki sposób chce się przedstawiać kibiców. Oni zostali aresztowani tylko i wyłącznie dlatego, że demonstrowali, czyli wypełniali swoje demokratyczne prawo.
No właśnie, dostali mandaty, 16 osób dostało mandaty po 500 złotych, co dla osób na przykład uczniów czy studentów jest to dość dotkliwa kara.
No i ja myślę, że to jest pewien sposób na straszenie. Znaczy to, co się dzieje, jest to pewien mechanizm władzy, który mówi, ok, jeżeli się nie bójcie w ten sposób, to my was załatwimy finansowo. Po prostu. Wielu z tych kibiców są młodzi ludzie, których nie stać na takie kary. No i cóż, niestety stało się. Ja myślę, że rozmawialiśmy przed programem, że mamy pewnego rodzaju sytuację, która przywołuje tego ducha lat 80. w Polsce. Mam nadzieję, że te stare duchy jednak w Polsce się nie pojawią.
No więc właśnie, bo byłoby to bardzo przykre, tym bardziej, że miało być inaczej, miało się żyć lepiej wszystkim.
Wszystkim.
No właśnie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem dzisiejszego wieczoru był Dominik Tarczyński, autor strony charyzmatycy.pl, przedstawiciel lubelskiego oddziału Stowarzyszenia Solidarni 2010. Pana też można spotkać pod namiotem, tak z naszej rozmowy wynikało?
Oczywiście tak, niebawem namiot stanie w Lublinie. Jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie zachęcam.
A w którym miejscu w Lublinie?
Będziemy przed samym ratuszem, na krakowskim Przedmieściu w centrum miasta, przed ratuszem, który obecnie zajmuje prezydent <clears throat> z Platformy Obywatelskiej. Pozdrawiamy i zachęcam wszystkich z Lubelszczyzny. Kochani, przychodźcie do naszego biura, odwiedzajcie nas, wspomagajcie nas.
Ale czy to też będzie taki właściwie nie tyle namiot, co baldachim, bo to jest baldachim, bo jest cały czas trzymany w powietrzu tak naprawdę.
Zobaczymy, jaka będzie postawa prezydenta Lublina. Oczywiście wystosujemy swoją prośbę i zapytanie o to, aby zająć pas drogi, więc zobaczymy, co on powie. Jeżeli mogę, na zakończenie bardzo krótko, to, co jest dla nas najważniejsze, dla Solidarnych, nasze 4 postulaty. Chcemy dymisji rządu Donalda Tuska, ministrów odpowiedzialnych za to, co się działo w Smoleńsku. Chcemy zdjęć satelitarnych, pozwolenia na ekshumację rodzin, które o to wnioskowały. Chcemy, żeby wszyscy poznali nasze postulaty, aby odwiedzali naszą stronę, odwiedzali nasz namiot.
No ale zdaje się, że Platforma Obywatelska i sam Donald Tusk nie bardzo przejmują się tymi postulatami, bo na przykład pan Arabski ma być kandydatem Platformy Obywatelskiej do Sejmu, zdaje się z drugiego lub z trzeciego miejsca, bardzo wysoko.
Zgadza się.
No i pan minister Klich z kolei ma być kandydatem Platformy do Senatu z Okręgu Krakowskiego.
No jest to pewnego rodzaju buta władzy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na Polski Punkt Widzenia jutro na 21:40. A teraz życzę wszystkim dobrej i spokojnej nocy. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.